Cześć widzowie, dzisiaj zrobimy z tego oto hełmu Adrian polski hełmofon czołgisty. Czy nie hełmofon, tylko hełm czołgisty. Mam już tutaj nawet jeden, ale to wyszedł mi francuski, a ma być polski. Pewnie się pytacie, jak mam niby zrobić czarnego, jeśli znacie się na historii. I już mówię. Ale dokładnie pokazuję, bo dzisiaj też pokażę wam, jak zrobić taki hełm. Dobra. Jestem, widzowie, z krokiem pierwszym, czyli musicie usunąć. Jak macie taki oto hełm Adriana, musicie usunąć przedni daszek. Czekajcie. O, przedni daszek właśnie na przykład papierem ściernym. I krok drugi. Potem musicie pomalować go na czarno. Ja jeszcze go nie skończyłem, jak widzicie. Więc zaraz do was wrócę z skończonym. Dobra, widzowie, mam krok drugi skończony. Tak, nie zrobiłem go farbą, zrobiłem go pisakiem. Ale no. A jak chcecie, możecie też zrobić takiego żołnierza, właśnie, polskiego. To będzie polski czołgista z takim pasem i kaburą, własnoręczną oczywiście. Niestety nie zrobię na to poradnika, ale no. Nie zrobię na niego poradnika, ale jeśli umiecie modelować z kartonu, no to raczej wam się uda zrobić to samemu. Dobra, wracając do tego. Teraz krok trzeci. Musicie temu dać wyschnąć. Dobrze widzowie, a więc mamy ten hełm teraz, więc czas na nadruki. Zaraz wam pokażę, jakie nadruki trzeba zrobić. Ale najpierw wam coś powiem jeszcze. Pokażę wam, jak on miał wyglądać na końcu filmu. Czemu? Bo tak. Dobra. Czas na nadruki. Wycinacie taki papierek i czekajcie. O. I przymierzacie go. Czekajcie. O. Na ten oto hełm. Tutaj. Jak będzie za duże, no to wiecie, zmieszacie. Dobra, ja teraz to zrobię. Dobra, teraz nakleiłem pierwszy nadruk, czyli karteczkę, tą tutaj, jak widzicie, brązową jeszcze trzeba ją jakimś pisakiem, na przykład takim pisakiem. I potem przyklejcie go takim klejem, albo takim pistoletem na klej. Jeśli możecie w ogóle, albo macie.
Dobrze, a żeby zrobić orzełka, bo będzie na tym orzełek, to musicie wziąć taki oto korektor na przykład, taki w płynie, i zrobić tutaj orzełka. Teraz pokażę, jak to zrobić, czyli jak będzie wyglądał. Dobrze, zrobiłem. Ja akurat niestety zrobiłem kropkę, bo nie umiem za dobrze robić orzełków. I potem, jak macie taki hełm, dajecie orzełkowi teraz wyschnąć i potem możecie nałożyć go na waszego czołgistę. Zaraz wam pokażę skończony efekt. A oto efekt końcowy. Tak powinien wyglądać wasz odpowiedni polski czołgista. Z kaburą i pistoletem w nim i pasem. A oto zdjęcie tego oto hełmu, który powinien być. Znaczy, oto zdjęcie tego hełmu, którego właśnie zrobiliśmy. Nie wiem, nie jest prawdopodobnie, nie wygląda dosłownie tak samo jak ten, co zrobiliśmy, ale bynajmniej wygląda. Dobra, żegnajcie, widzowie.